Koleje dużych prędkości w Polsce to rzadkość, ponieważ o Pendolino, które może stylistycznie nie odstają od europejskiej stawki, to wciąż nie rozwija swoich maksymalnych prędkości, ponieważ nie ma warunków, które by ku temu sprzyjały. Prowadzone są remonty, które mają pozwolić tym maszynom osiągać prędkość nawet dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale to wciąż nie tak dużo, jeśli weźmie się pod uwagę koleje dużych prędkości z zachodniej części Europy. Chociaż przejazdy składów, które dzisiaj jeżdżą jako pociągi Intercity Premium, czyli najlepszej dostępnej klasy proponowanej przez P K P, rozpoczęły się w dwa tysiące czternastym roku, to już wcześniej na polskich torach można było uświadczyć super szybkie pociągi. Mało tego, taka sytuacja zdarzyła się dużo wcześniej, ponieważ na polskie tory zawitał kiedyś pociąg najlepszej europejskiej linii, czyli T G V. Nasuwa się zatem pytanie, jak to w ogóle możliwe i dlaczego jedne z najbardziej rozpoznawalnych pociągów na świecie przyjechały do Polski. T G V, czyli francuskie superszybkie zespoły trakcyjne, które w regularnej eksploatacji osiągają prędkość nawet trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Co ciekawe, jako T G V określa się nie tylko pociągi, ale także cały system francuskich kolei dużych prędkości. Co ciekawe, pociąg T G V V sto pięćdziesiąt trzeciego kwietnia dwa tysiące siódmego roku pobił rekord prędkości na torach, który wyniósł blisko pięćset siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Przebił go dopiero w dwa tysiące piętnastym roku japoński Maglev, przekraczając granicę sześciuset na godzinę. Pomysł na francuską kolej dużych prędkości we Francji pojawił się już w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, czyli około dwadzieścia lat przed wejściem do eksploatacji pierwszego pociągu. Sformułowano wówczas nową koncepcję kolei, która zakładała właśnie osiąganie dużej prędkości maksymalnej w celu znacznego skrócenia czasu przejazdu. Jednak w czasie, kiedy rozmyślano nad kolejami dużych prędkości, to koleje francuskie prowadziły liczne próby podniesienia prędkości francuskich pociągów nawet do dwustu kilometrów na godzinę. Udało się to dzięki zastosowaniu pociągów napędzanych turbiną gazową, a pierwsze takie maszyny światłodzienne ujrzały w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Omawiana technologia okazała się sukcesem, a inżynierowie, spoglądając na wschód i rozwijające niebotyczne prędkości Shinkanseny, chcieli podążać śladami japońskich konstruktorów.
Przerodziło się to w zbudowanie T G V zero zero jeden przez firmę Alstom. Był to pociąg przeznaczony wyłącznie do testów, które były bardzo wymagające. Wówczas maszyna odbyła ponad pięć tysięcy jazd testowych i przejechała ponad milion kilometrów. Ustanowiła także niepobity do dzisiaj rekord prędkości dla pociągu nienapędzanego energią elektryczną. Ta prędkość wynosi trzysta osiemnaście kilometrów na godzinę. Następnie przyszedł kryzys naftowy i w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim skupiono się na produkcji elektrycznych zespołów trakcyjnych. Dalej powstał eksperymentalny egzemplarz i tutaj również nie szczędzono go podczas testów. W ciągu dwudziestu miesięcy pociąg przejechał prawie milion kilometrów, gdzie dwadzieścia pięć tysięcy z nich z prędkością ponad trzystu na godzinę. Idące w dobrym kierunku badania wzbudziły aprobatę francuskiego rządu, który zdecydował się na pełne ich finansowanie. Zaowocowało to rozpoczęciem budowy pierwszej linii dużych prędkości, łączącej Paryż z Lyonem. Do użytku oddano ją już dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a rozkładowa prędkość pociągów na tej trasie wynosiła dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jednak na samym początku z linii korzystali głównie klienci biznesowi, którym tak szybkie połączenie ułatwiało załatwianie interesów. Na zainteresowanie reszty podróżnych nie trzeba było długo czekać. Spowodowało to otwieranie kolejnych linii, między innymi do Le Mans, Lille czy Marsylii. Dalej pociągi zaczęły docierać także za granicę, a dokładnie do Londynu, Brukseli czy Genewy. Dotarły także do Polski, jednak nie na długo, a dzisiaj koleje dużych prędkości w naszym kraju możemy oglądać tylko na archiwalnych zdjęciach, które zostały wykonane podczas przejazdu francuskich maszyn przez kraj nad Wisłą. To wydarzenie miało miejsce w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a wszystko z okazji Międzynarodowej Konferencji Naukowej na temat pociągów dużej prędkości. Zaproszony przez P K P pociąg T G V siedemnastego października zatrzymał się na stacji Warszawa Zachodnia i co ciekawe, był to ten sam egzemplarz, który w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ustanowił rekord prędkości na torach, przebijając granicę pięciuset piętnastu kilometrów na godzinę.
Ta wizyta nie była jednak ostatnią, ponieważ cztery lata później na polskich torach znowu można było zobaczyć tę super szybką maszynę. Przyjechała ona z okazji obchodów stupięćdziesięciolecia polskich kolei i została na nieco dłużej, bo można było ją podziwiać od dwunastego do dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Tym razem skład, który przyjechał do Polski, był składem w fazie przedeksploatacyjnej, co oznacza, że po prostu nie został oddany do użytku. Wyposażenie pociągu zostało także dostosowane do polskich realiów, dzięki czemu bez przeszkód mógł poruszać się po torach. Powiedzieć, że wizyta T G V była wielkim wydarzeniem, to jak nie powiedzieć nic. Nie będzie także zaskoczeniem, jeśli powiem, że maszyna wzbudzała ogromne zainteresowanie przechodniów, którzy tłumnie przychodzili podziwiać zachodnie dzieło. Przychodziła nawet orkiestra, która witała nadjeżdżający pociąg. Przejazd T G V po polskich torach nie oznacza, że rozwinął on tutaj swoją maksymalną prędkość. Tak się oczywiście nie stało, ponieważ jak wiadomo, do tego potrzebna jest jeszcze odpowiednia trakcja, której nie było w Polsce i nie ma nadal. Najwyższa prędkość, jaką osiągnął francuski pociąg, to sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Przejechał on także ponad tysiąc osiemset kilometrów, co pozwoliło Francuzom na okazyjne przeprowadzenie różnych badań pod kątem eksploatacji pociągu. Oczywiście, jak na polskie tory przystało, zdarzyło się też kilka opóźnień, co nie jest codziennością przy podróżowaniu T G V. Jedno z nich wynosiło nawet półtorej godziny, a dotyczyło kursu z Warszawy do Poznania. dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wraz z odjazdem T G V z powrotem do Francji tak naprawdę zakończyła się krótka historia szybkich kolei w Polsce. Może zakończyła to złe słowo, ale na pewno przerwała. I to na długo. Dzisiaj najszybciej jak można u nas pojechać to dwieście na godzinę, kiedy we Francji taką prędkość pociągi osiągały dziesiątki lat temu, ale wiadomo, że wpływ na taki rozwój sytuacji miało wiele czynników. Polska kolej dzisiaj się rozwija i na razie tylko mówi się o kolejach dużych prędkości w naszym kraju, natomiast od czegoś trzeba zacząć i dzisiaj nie pozostaje nic innego jak trzymać kciuki za pozytywny rozwój sytuacji. Na koniec krótkie ogłoszenie, ponieważ jeszcze w tym roku na kanał Pociągi wrócą testy linii kolejowych i to nie byle jakich, bo pojedziemy do Francji, aby zobaczyć, jak wygląda podróż właśnie T G V. Także zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić takich filmów.